Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Dawno nie dostaliśmy takiego maila. Napisał do nas pan Piotr z Warszawy, który boleje nad tym, że w naszym programie pokazujemy przede wszystkim złe przykłady z przejść dla pieszych. A pan Piotr nagrał przykłady dobre. I ma taką swoją tezę, którą teraz przytoczę. Jeśli się obserwuje nie tylko samą drogę, ale jej otoczenie, to wiele rzeczy da się przewidzieć i można się wcześniej na nie przygotować. Czy pan Piotr ma rację?
Oczywiście. Tutaj na filmie widzimy, pieszy zbliża się do przejścia, kierowca hamuje, pieszy wchodzi, kierowca jedzie. Nawet nie bardzo widać to spowolnienie ruchu pojazdu, bo to wszystko płynne, przewidziane, bezpieczne. Taki przesąd panuje, że ażeby przepuścić pieszych na przejściu dla pieszych, trzeba zatrzymać pojazd. Ciągle się mówi o tym zatrzymaniu pojazdu.
A pan Piotr tego nie robi.
Co nie znaczy, że nie ustępuje pieszym pierwszeństwa. Wystarczy w odpowiednim momencie zwolnić. Tu właśnie jest klucz zagadnienia. Widzimy znak przejścia dla pieszych, noga z gazu, może jeszcze troszkę przyhamowania i powoli dojeżdżając do przejścia, przepuścimy tych pieszych bez zatrzymania, bo piesi, widząc, że my zmniejszyliśmy prędkość, wejdą na przejście i przez nie przejdą, a my pojedziemy dalej. Bardzo dobrze, że pan Piotr to zauważa. Myśmy też o tym mówili, ale te przykłady, a przede wszystkim ton tego listu bardzo nas cieszy. Takich kierowców potrzebujemy. I kolejny przykład zza tej samej kierownicy, ten sam samochód, ten sam kierowca. Zwolnienie, pieszy przechodzi, ten teraz z azylu, z lewej na prawą. Wszystko odbyło się płynnie.
Podobnie zachowują się kierowcy w Niemczech. Sama to widziałam podczas nagrywania tam programu. Zwalniają przed przejściem dla pieszych, a nie hamują przed samym przejściem.
Bo właśnie tak należy jeździć. W sposób przewidywalny dla pieszych. Piesi, widząc, że pojazd zwalnia, wchodzą, czują się bezpieczni. Kierowca po przepuszczeniu tych pieszych jedzie dalej, bez zatrzymania. Oczywiście może się zdarzyć sytuacja, że jeszcze ktoś dojdzie. Może też być starsza osoba, wolniej idąca. No to wtedy trzeba zaplanować również zatrzymanie. Ale jeśli odpowiednio wcześnie zmniejszymy prędkość, to jest znakomita szansa, że się nie zatrzymamy i pojedziemy. I żeby piesi czuli się na przejściu bezpiecznie. To jest podstawa.
A teraz kilka filmów od naszych widzów. Zapowiem, że napięcie będzie rosło. Zaczynamy od Armii Krajowej. Tam mimo pewnych zabiegów organizatora ruchu dalej jest niebezpiecznie. Ja myślę, że tylko monitoring tych przejść i mandaty do domu, ewentualnie albo jedno i drugie przejście wyniesione, które spowoduje, że jednak rzeczywiście kierowcy zwolnią. Popatrzcie Państwo, szary samochód jedzie, a Toyota Yaris? No Toyota Yaris omija z zagrożeniem bezpieczeństwa pieszego. Film ten przysłał pan Sławomir. Teraz kolejny film, film spoza Krakowa, przysłał go pan Marcin. Jest przejście dla pieszych, a pojazdy prędkości nie zmniejszają. A ten pan już dochodzi do przejścia. Zmniejszenie prędkości moim zdaniem już było wymagane. No a teraz już ewidentny brak zmniejszenia prędkości. Popatrzcie Państwo, Volkswagen Golf Kombi. Jedzie szybko, a pieszy wchodzi. Nie ma jeszcze wymuszenia pierwszeństwa, ale niezastosowanie się do rozporządzenia, które już obowiązuje, które obowiązuje 20 lat. Mamy zmniejszyć prędkość w celu nienarażania pieszych znajdujących się na przejściu i nawet wchodzących na przejście. Mamy zmniejszyć prędkość, żeby ich nie narażać. Bezpośredniego narażenia tutaj w tym momencie nie ma, ponieważ nie zmusił ten przejazd tych dwóch kolejnych pojazdów, zanim Opel Corsa, do zmniejszenia prędkości. Chociaż można dyskutować, ale zmniejszenia prędkości nie było na pewno. No i teraz ten kolejny tir to już jest wymuszenie pierwszeństwa, pierwszy się zatrzymuje, tir pędem przejeżdża. No i dopiero kolejny pojazd, myślę o Fordzie S-Maxie i jego kierowca, który ustępuje, no łaskawie ustępuje tego pierwszeństwa. I kolejny od innego pana Marcina mail i film, tym razem z Elbląga. Popatrzmy na zachowanie kierowcy tego Volvo. Czy można tutaj mówić o odpowiednim zmniejszeniu prędkości? Popatrzcie Państwo, ta osoba idzie, za chwileczkę taka wchodząca osoba będzie miała pierwszeństwo, a my już mamy obowiązek zmniejszenia prędkości. Czy ten kierowca zmniejszył prędkość w związku z nienarażaniem na niebezpieczeństwo tej pani? No ona w końcu musiała się zatrzymać, a ona przecież przygotowana do przejścia. No ale popatrzcie Państwo teraz, co się dzieje. Klasyczne omijanie, wykroczenie za 10 punktów i za 500 zł. A teraz film z Łodzi. Przesłał go nam pan Mateusz. Popatrzcie Państwo, tutaj ta organizacja ruchu też budzi moje pewne wątpliwości, bo bardzo szerokie przejście na wielopasmowej drodze. No ale cóż, taka ona jest. Pewnie się zmieni poprzez tych źle jeżdżących kierowców. No i tutaj mamy, proszę Państwa, dwa wyprzedzania, popatrzcie, i trzy kolejne omijania. No cóż powiedzieć więcej. Cały czas olbrzymia prędkość. Zagrożenie życia pieszych w Polsce na przejściach dla pieszych kwitnie. I ostatnie dwa filmy. No i teraz już, proszę Państwa, śmierć zagląda głęboko w oczy.
Filmy przesłał pan Adam. Jesteśmy na Pasterniku, gdzie pan Adam jeździ codziennie i ponoć codziennie takie sytuacje obserwuje. Zatrzymuje się Ford. Rowerzysta, których często ganimy, zachowuje się to idealnie. Przechodzi z rowerem przez przejście. No i nagle okazuje się, że ten rowerzysta jest zagrożony bezpośrednio śmiercią. Gdyby on sekundę wcześniej wszedł na to przejście, on by dostał uderzenie. Popatrzcie Państwo, centymetry, centymetry uratowały tego rowerzystę od wywrócenia się, może od śmierci. I kolejny film. To przeciwko tym, którzy ciągle mówią, a wyprzedzałem, ale przecież ja wszystko widziałem. Co widział kierowca tej Skody? Skoda pędzi. Popatrzcie Państwo, Fabia jedzie bezkrytycznie. Kierowca tej Fabii jedzie. I w ostatniej chwili jakby orientuje się, popatrzcie, troszeczkę odbija w prawo. No na szczęście nie doszło do bezpośredniego styku pomiędzy pieszym a Skodą Fabią. Reaguje podobnie jak kierowca tej Toyoty Yaris. Skutkowo, jak coś zobaczy, no to noga na hamulec, to już jest za późno. Wielu kierowców po tym programie powinno oddać prawo jazdy. Ci wszyscy, którzy tutaj zostali złapani na gorącym uczynku, oni powinni oddać prawo jazdy. Co najmniej na 3 miesiące.
No pan Piotr jako jeden z nielicznych kierowców skupia się na jeździe. Zresztą sam pisze, że siedząc za kierownicą staram się skupić na jeździe i zawsze zostawić sobie możliwie maksymalny margines bezpieczeństwa, żeby nie musieć wykonywać gwałtownych manewrów.
Dokładnie tak. Powiedziałaś jeden z nielicznych, mam nadzieję, że to jednak aż tak źle nie jest. Ale wiemy, że to, o czym mówisz, często niestety ma odzwierciedlenie w naszej jeździe. Myślimy o czym innym, patrzymy w telefon komórkowy, nie jesteśmy skoncentrowani na jeździe. A to jest podstawowy błąd. Bądźmy skoncentrowani, naśladujmy pana Piotra.
Mamy tutaj jeszcze list od pana Rafała, który ma swój sposób na przechodzenie bezpieczne przez przejście dla pieszych. Mianowicie odpala latarkę w telefonie komórkowym i świeci ją w stronę nadjeżdżającego samochodu. Co ty na to?
Połowicznie mógłby to być i najgorszy pomysł, gdyby odpalił tę latarkę, ale nie świecił kierowcy w oczy. To może być niebezpieczne, powiedziałem, że to jest niedozwolone. No bo przecież może oślepić tego kierowcę. Jeżeli oświetli siebie, jeżeli gdzieś skieruje na nogi czy na siebie to światło, to dobrze, bo dodatkowo zwróci uwagę, no i pomoże kierowcy dostrzec siebie, innych ewentualnie pieszych. Ale jeżeli zaświeci kierowcy w oczy, to może być szkodliwe. Tego robić nie wolno.
A może piesi powinni nosić pod pachą koty? Koty są bardzo lubianymi zwierzętami, więc kierowcom byłoby ich żal i zatrzymywaliby się przed przejściem dla pieszych.
Koty, psy, świnki morskie, krokodyla. No trochę żartujemy, ale rzeczywiście no różne są sposoby na to, żeby kierowcom zwrócić uwagę.
A kierowcy powinni wiedzieć, widzę znak przejścia dla pieszych, rozglądam się i przede wszystkim uważam na bezpieczeństwo pieszych. To w tym przypadku jest najważniejsze i do tego jakoś musimy kierowców zmusić.
No ale to smutne, że piesi muszą się imać rozmaitych sposobów, żeby przejść bezpiecznie przez przejście dla pieszych.
Smutne i źle świadczące o kierowcach. No ale cóż, ciągle na polskich przejściach dobrze nie jest. Czekamy na zmianę przepisów, na uzupełnienie przepisów, a na razie robimy te programy po to, żeby w tak zwanym międzyczasie więcej śmierci na polskich drogach, na przejściach dla pieszych nie było. Ponieważ jesteśmy ostatni w Europie, biorąc pod uwagę ilość wypadków z pieszymi na przejściach dla pieszych. Czyli najwięcej tych wypadków z pieszymi jest niestety na przejściach dla pieszych w Polsce. Musi się to zmienić.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.